No ten znowu mistrz Simei Maciuś. Co wszystko to chińskie cioty, tylko on jest Simejem. Tak. I w ogóle wszystkie chińskie i japońskie cioty to jebać, ale mistrz Simei Maciuś to jest dopiero gość człowieku. Co ćwiczy Daun Jitsu. Znowu ta sama śpiewka jak zwykle. Te gałgany zbierały maki i sobie zasłużyły. Kolejni mistrze świata i okolic. Lubię, jak ludzie robią sobie clown. Niesamowite. O. Drzwi się wykopyrdły w nocy od tego wiatru. Trzeba zaraz poprawić. Aha. <laughs> Miałem tego pajaca. Uważaj, bo on może być agresywny. No patrz, jaki kurwa kozaczek miał być. Całe życie z downami. Sorry. Znowu dzisiaj jakieś zastrzyczki znalazły. Ja się pytam, a z czyimi odciskami palców, bo moich to tam na pewno nie ma. Jak wiesz, to dowód odpowiada sam za siebie. Nie trzeba się bardzo dopytywać, bo tam wszystko jest na nim napisane, napisane, narysowane i wydrukowane człowieku braillem. No tak kupa. Mam pomysł dzisiaj na wieczór. Żebym nie zapomniał. I wpadłem na taką jedną ciekawą rzecz. <laughs> I chcę spróbować zrealizować taki, takie moje jedno spostrzeżenie. Tam znowu jak zwykle sraczki, maczki, kurwa, Krzysie, Stasie, chuje, muje, pedały. Mistrze Downa i krążenia, żeńszenia, Simeja w ogóle.
A już ich opierdala. Już wiem, czyj to głos przynajmniej. Się zastanawiałem długi czas, czyj to głos, nie znam tego głosu. Siedzi kurwa z gałganem jakiś szlaus w wieku niemalże jego matki. Chyba se zalał formę. Ale będzie odpowiedzialnego strugał. Ale ta lara, larwa go nakręciła na dziecko. Będzie ten. Będzie ją utrzymywać, że będzie udawał odpowiedzialnego. Tak się da kurwa pajacowi baję wkręcić, czaisz? Tak się da pajacowi baję wkręcić. <laughs> Z drugiej strony, wiecie, jeśli ona określiła jasno swoje potrzeby i intencje, a on po prostu nie chciał siedzieć sam. Stwierdził, że to będzie jakiś tam, jakaś tam opcja, nie? I chuj, zakręcił się, no. I teraz będzie udawał to wszystko. Wiecie, co ona sobie wymarzyła od swojego faceta, to on teraz będzie odpowiedzialny, <laughs> tęskliwy, kurwa. I będzie miał jaja, bo <laughs> zalał formę, kurwa. Ja jebie. Ach, tak. Jakie to wszystko jest proste, jednocześnie i skomplikowane zarazem. Jakie to kurwa niuanse, jakie to historie potrafią być tworzone przez parę głupich bzdur, które można było przewidzieć albo odczytać i zobaczyć, że to jest zwykłe albo z jej strony wyłudzenie sprytne, albo po prostu jego potrzeba zrobienia coś ze swoim życiem. Miał, już nie miał kurwa ochoty dalej siedzieć sam samopas. Albo kombo po prostu. Się dogadali. Człowiek nie na świecie. Zawsze jest spora możliwość, że ona zginie pierwsza, to on chociaż na koniec życia tam się zabawi, zaszaleje. Kupi jakieś odszkodowanie. Kupi jakieś ubezpieczenie, będzie miał odszkodowanie. Na starość jeszcze jak ten Nie Stan Lee. Stan Lee też był dobry swoją drogą. A ten, co miał Playboya, czy to ma Playboya Hefner? Hugh Hefner, dobrze mówię? O, się wyszaleję jeszcze na stare czasy, za całe życie. Na stare czasy, za całe życie. <laughs> Pierwszy bar ze striptizem, kurwa, i zawód. <laughs> Na <laughs> czterdzieści lat, kurwa, na to czekałem. <laughs> A pięć minut nie wytrzymałem. O, bywa i tak. Takie czasem potrafią być te psikusy losu. Nie jedna, nie jedną historię opowiadał, kurwa, że matka zbierała pieniądze w materacu i jakimś cudem dom się spalił. Coś tam, coś tam czekał, kurwa, całe życie i, i chuj wszystko strzelił. Już mu niewiele brakowało. Znowu jakieś podgrzewacze, czy coś tam pierdoli po C P M N. Nie czeka jeszcze dzisiaj cięcie drewna. Rozpalanko, gotowanko. Zostaw te buraki już. Sama jesteś jak burak. A ta chyba ten. Żona, <laughs> czy tam konkubina Hugh Hefnera opierdala chyba Szewczyków, słyszę. Kombinatory, jedne lepsze od drugich. To ja tylko całkiem spory ruch chmur jest duży, obczaj to człowieku. Zobacz, o ten czubek sosny w odniesieniu do chmur. No całkiem szybko zasuwa. A tu idzie taka całkiem spora masa, widzę. Chodź, Finia, chodź. Ale to też nie śmieszy z tymi zjebami. Siedzę już w domu sam dziesięć lat. Czy tam dziewięć. Na początku to w ogóle była tragedia, zanim cokolwiek zacząłem się brać do roboty. I teraz nagle, kurwa, się wszystkie obudziły, dupę zawracają. Już dzisiaj słyszałem o jakiejś czarnulki miałem spać w Mełgiewskiej.
No chłopaki z roboty, jak wychodziłem, to mówili, że, że taki jestem kozak, że nie czekam na tatę. <laughs> Co kurwa? Na tatę mam czekać? A ja wygląda jak sąsiad. Zjeby. Sobie. No tata też tu nie żyje. Chciałem czekać na kogoś, kto nie żyje. Cudaki, Żydy, kurwa, i złodzieje. Tak? Cudaki, Żydy i złodzieje. Zostajesz na dworze, dzisiaj ciepło jest w miarę. Sobie posiedzisz, ja pójdę ten. Wstawię sobie chickena. Zrobię herbatę, w międzyczasie.